A gramy snajperę. A co tam? Oby tu nikt nie grał RPG-iem albo M320. W sensie inżynierem. Chociaż inżynier nie musi mieć RPG. Może mieć Stingera. Na tą mapę to jest bez sens. Ktoś się nie załadował, czy co? Bla, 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 bla. A jednak nie. No nie, oni idą na B. Wiedzą, że nasza obrona jest do dupy. Po co się wychylałeś? Lol, nikogo nie ma na B. Teraz już jest. Ale jak to, kurde, zostawili punkt B tak po prostu. Nawet sam snajper ja tutaj nic nie zdziała. A teraz zapewne punkt A jest sam. Znaczy, lol. Czego to miga? Co to
Enemy soldier spotted. Over.
za kombinacja magiczna? Kurde. Nie.
Spotted an enemy soldier. Over. Enemy soldier spotted. Over.
A zginże w końcu. Lol, przygwożdżony. Lol, dalej. Co jest?
Enemy soldier spotted. Over.
Nie słyszę dźwięku. A, widzicie, A jest samo, B w sumie też. Mogliby po prostu podejść i...
Enemy sniper spotted. Over.
O kurde. Koleś był w powietrzu. No. <sighs> Świetnie. Po prostu obrona się zdzieliła na pół. Nie no, ja teraz... Nie, co. Czego miga, no? O kurde, nawet nie zdążę tam dobiec, jak to daleko jest, to masakra. 3-1, lol. Po co ja w ogóle z ludźmi tutaj biegam? Sam wiem lepiej, że to ten się idzie. Pierdzielę. W głowie mu kicnąłem. No lol, M320, a go trafiłem nawet, no, z quickscope'a. Gówno mi to dało. Nikt mnie nie repnie? Nie, nie, nie? No przecież, jak to? Nikogo za mną nie ma. Super, no. Dzięki ludzie.
Ale to... Podzielmy się, że jedna część graczy siedzi na A, druga na B i będzie zajebiście. Słyszałem, że taka taktyka działa. A nie, że wszyscy siedzą na jednym punkcie, a później idą do drugiego i za ten czas ten poprzedni wybucha i później giną i tamten tracimy i w ogóle po prostu zero. Teraz jeszcze mają pojazd. O kurde. No i już we mnie strzela, no spierdzielaj. Lol, nie straciłem hapsów. To był wysoki budynek, muszę przyznać. Nie lubię tutaj snajpić z tej miejscówy. Ile strzałów trzeba, żeby ten samochód wybuchł? O. Pilnuję tego przejścia, bo tam będą przechodzić. O Jezus, ale zoom. Nie, no i dałeś znać, że ktoś jest w tym tutaj przejściu. Jak on tu? No o, patrzcie, no i zaczęło tak migać znowu. Ja mam coś włączone? Nie. To zawsze. OBS. O. A, nie, średni spawn. Dobra. Muszę. Kurde, mam Javelina, nieważne. O kurde. O lol, koleś przeżył. Ej, no ja myślałem, że <laughs> oni go zabili, nie. Juchu, dzięki za ref. O fuck. Lol. No przejedź. Aha, super, są w budynku tym. Znaczy tem, budowie. I zginął od razu? Nie. Kampi na górze. Fu. Jak można tak? No daj, daj, szybko, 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 go, go. Nie, jak możesz tyły mu repar... O Boże, jak? Czy ty, człowieku, myślałeś? No jasne, że cię przejedzie, no i gówno, ani B, ani A, a na A nikogo pewnie nie ma. Mam C4, ale to było dobre przed chwilą, a nie teraz. Teraz już do niego nie za bardzo podejdę. O, udało się, super.
Mam go. Ale tu był gdzieś medyk. Widziałem. Ale cisza, lol. Nie ma czołgu już, taka cisza.
Here's your round.
Here are your rounds. Pam, pa, pam, pa, pam, pam.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Nie. No wychyl się z powrotem. Ja bym tak zrobił i zginął. Zapewne. On tam siedzi, widzę to na minimapie. A gdzie tu? O lol! Jakie miejsce. Ha, fajne. I co? I siedział tu. LOL. Taka cisza zrobiła. Grałbym snajperem, ale nie jestem wtedy taki szybki.
Hostile soldier spotted. Over.
Nie! Już wywaliłem wszystkie naboje. Fuck.
Yeah, I've got an enemy soldier. Get your ammo, man!
Tam jest ich jeszcze więcej. Lol.
Here's your ammo! Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
O lol. No nie. Wezmę coś, co ma więcej naboi, co powali normalnie każdego. Albo, no, PKP. O, yeah. Oh shit. <laughs> Trochę tak słaba pozycja, bo jak go czołg zespotuje, to on po prostu...
Hostile soldier spotted. Over.
Nie! Nie! Never! O, udało im się. Planowałem, żeby rozwalić od razu czołg, ale nie mogłem przejść przez ten słupek. To była moja przeszkoda.
Jakbym przeszedł, to bym pewnie dał radę. Ale niestety. No żal. Oni coś nie mogą nas złamać. Chyba. Tamtej czysto, oni z tej będą napierać oczywiście.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Fuck! Skoczył. Znaczy wszedł na to wyższe, później na niższe, a ja do góry celowałem i w dół już nie. To miganie. Oh yeah. Come on. Niby nie lubię broni supportu, ale trzeba. Bo ma dużo naboi. O kurde. Nie, nie zabijesz. Ja pierdzielę, no! No nie, nie udało się? Ja pierdziu. Ale co za... Ja już... A ja zmieniałem broń akurat na tamtego medyka i... Musiałem go znożować albo zginąć. No a nożowanie w tym wypadku było najlepszym wyborem. Nie, kurde. Aj, strzelał we mnie i gówno nie trafiałem. Prawie, no zabiłem go, to znaczy asysta, ale... No a teraz już przyjechał czołg. Oj, oj, oj. Ale tu potrzebuję coś nie takiego, innego coś. Takiego coś. Nie no, to tutaj. Mam bliżej, no właśnie. O lol, no ale ty leżysz przecież, to czego nie strzelasz, no? Jezu, ja myślałem, że można przejść. To po co leżysz? Patrzysz na te drzwi i co? A zginął, no to. No. A.
Hey, grab your ammo.
Zabił mnie tamten z tyłu jeszcze. Lol, mamy czołg. Szkoda, że mnie zabił. Tak trochę. Trochę szkoda. Czego nikt nie idzie tędy? Próbował ktoś?
Enemy soldier spotted. Over.
Ammo, here! Placing C4! Get your ammo, man!
Ej, no to nie mogło mieć takiego pola rażenia, no. Ech. Było pode mną jakieś 3 metry. Nie przesadzajmy. Ja mam szybko. I jestem. Zostanę tu sobie na chwilę, bo pancerz, bezpieczna rzecz.
Enemy machine gunner spotted. Over.
No dzięki. Teraz to już zabija nagle. Lol, wiedział, że tu podejdę po prostu. Po prostu wiedział, celował już. No patrz, patrz jak celuje. O kurde. O kurde, trzeba sobie tłumik załatwić. I nie będzie wiedział, czy już... Nie będzie. Gdzie jestem? O, no dobra. Czołg zrobi swoje, powiedzmy. Triple. Ale my bronimy, fakt. Zapomniałem.
Here's your ammo!
Nie mogą się przedrzeć za bardzo. Mamy czołg ich tu w sumie. Się nie dziwię. Zresztą zwykle bronienie jest łatwe. Albo łatwiejsze.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Bo się trzeba przykampić.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Dobra, ta celność tej broni z tłumikiem na dalekie dystanse to gówno. Fuck you. Sorry, no ale no co? Uciekł mi. Miał już mało hapsów, to musiałem go dobić z granata.
Yeah, I've got an enemy soldier. I spotted a hostile machine gunner. Over. Enemy soldier spotted. Over.
No nie. Kurde, strzelanie bronią z tłumikiem jest słabe.
Chyba wygramy. Coś tak myślę. Tak, no wygramy. Atakującym jest na pewno łatwiej zdobyć punkty. Punkty w sensie punkty, ale nie cele misji. Score. Tak jakby. Experience. Doświadczenie właśnie. Cheat. No kurde już. Rozjebiemy się. <laughs> LOL. Lek. Yo. W sumie nie wiem, po co gram inżynierem. To jest bez sensu. Szybko, szybko, bo tu jest jeden. Będzie jeden. I zginął. Praktycznie wygraliśmy już. Aj, a ten obok? No co? On tam strzelał i nie trafił go chyba. Dobra. The end. A czekajcie, jeszcze statek. Tada! Pierwszy na serwie, lol. Nice.